Rozdział dwudziesty trzeci. Jak dwie siostrzyczki. Mąż Żaninki przywiózł z sobą na święta dwóch kuzynów i na głowie zaczął stawać, żeby oni zainteresowali się nami, a my nimi. Wuj bardzo popierał te projekty i z całą zabawną powagą obiecywał, że wraz z babcią będzie na nas miał oko i że w odpowiednim momencie wpadną oboje do salonu z ikoną i młode pary pobłogosławią w imieniu rodziny, ażeby nikt nie mógł się wycofać i wykręcić. Młodym ludziom owszem podobałyśmy się i Poniatowski sunął do Żytyńskiej, a Bychowiec do Bochowitynianki, czyli Karolek do Aliny, a Krzysztof do mnie, ale nam nie jamory były w głowie i uciekałyśmy do białego panieńskiego pokoiku na facjatce, gdzie wolałyśmy dziewicze zwierzenia z Żaninką. Nazywałyśmy młodych ludzi mułami w końskiej uprzęży, przypuszczalnie krzywdząc ich tym powiedzeniem bardzo, ale ciężko nam było zdobyć się na zdawkową nawet uprzejmość. To też odetchnęłyśmy z ulgą, gdy w dwa dni po świętach wszyscy goście rozjechali się i zostałyśmy tylko z rodziną. Żanina przypuściła do nas prawdziwy szturm, chcąc się dowiedzieć o naszych przeżyciach, które znała tylko z listów, a więc niezbyt dokładnie. Coś ty, Dyna, najlepszego narobiła, że zerwałaś z Barkisem, biadała nade mną. Niewiele go znałam, ale wydawał mi się zawsze niesłychanie interesujący i... Zostaw Barkisa w spokoju i ani go nie wychwalaj, ani nie krytykuj. Nie o niego chodzi, ale o samą instytucję małżeńską. To jesteś głupia, bo małżeństwo jest bardzo przyjemną instytucją, roześmiała się Żaninka. Czy nie, Alino? Ty już tego próbowałaś, potrafisz więc mnie poprzeć. To zależy. Ponuro odezwała się Alina i urwała, nie chcąc wciągnąć się do dyskusji. Nie, nie zależy. Szczęście w małżeństwie zależy od nas samych, od mężów i od żon, od naszej intensywnie trzymanej zawsze w pogotowiu dobrej woli. Co masz przeciw małżeństwu? Nic nie mam, jeśli idzie o innych, a wszystko, jeśli idzie o mnie. Po prostu nie nadaję się do małżeństwa, więc nie ma o czym mówić. Jest o czym mówić, despotycznie zawołała Żaninka. Ulżyj sobie i rąb prawdę. Kiedy tę prawdę tak trudno sprecyzować? Zamiast mnie przyduszać, przeczytaj sobie urywki z Przeminęło z wiatrem. Nie, nie śmiejcie się ze mnie. Nie udaję Ashleya, ale w tych miejscach, gdzie on mówi o życiu, najlepiej rozumiem siebie. On tam mówi o uciekaniu od rzeczywistości i o uroku życia równie nierealnego, jak gra cieniów na firance. Tak żyłam do moich nieszczęsnych zaręczyn z Barkisem i mam zamiar tak żyć dalej. To straszne, jęknęła Żanina. Nastrój zrobił się rzeczywiście dość smętny, więc żeby trochę jej rozśmieszyć, zaczęłam deklamować tyradę Filona z Balladyny, pretensjonalnie przesadzonym głosem.
O luba, nieznaleziony twój obraz, pokazując na serce, tu żyje, nieznalezienie gorsze niźli zguba. Jam cię nie znalazł, a widzę przed sobą. Idę do lasu, gdzie będę sam, z tobą. Błogosławiony wyobraźni cudzie, ty mnie ocalasz. Alina poderwała się, a że balladynę umiałyśmy obydwie na pamięć, odpowiedziała mi słowami pustelnika, aż mi poszło w pięty. Głupcze, niedoścignionych gwiazd szalony kupcze, precz, precz ode mnie kwiecie beznasienny, studniom niezdatny jak stłuczone dzbanki, światowi jako słońca blask jesienny, bezużyteczny. Żaninka pokładała się ze śmiechu, a ja myślałam, że znów rzucę się na Alinę z pięściami. Cóż miałam nieszczęśliwa robić ze sobą? Stroiłam się w szatę melancholii i wmawiałam w siebie, że tak żyję, jak chcę. Ona zaś deptała po tej całej tak wymyślnej konstrukcji, na której się wspierałam. Przecież każdy człowiek musi się na czymś wspierać. Jeśli nie może na prawdzie, to chociaż niech to robi na urojeniu. Alina zorientowała się, że mnie krzywdzi i zmieniwszy ton głosu powiedziała to, do czego w Balladynie byłam najbardziej przywiązana, ponieważ operowałyśmy tym bardzo często. Usiądźmy tu obie i mówmy z sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Tu pociągnęła mnie za rękę i posadziła przy sobie na tapczanie. Cisza zaległa pokój i tak siedziałyśmy w trójkę, nie bardzo wiedząc, co powiedzieć. Milczenie przerwała Żaninka. Siedzicie zupełnie jak dwóch Skrzetuskich na dwóch ruinach rozłogów. Czy powtórzycie za mną fiat volunta tua? Myślę, że w tej sytuacji już tylko to można powiedzieć i pozostaje rezygnacja. O nie! Zawołała Alina i jak podrzucona sprężyna wyskoczyła na środek pokoju. Literaturą karmiłyśmy się od dziecka i ona zaopiekuje się nami. Słuchaj, Żanina, jesteśmy z Dyną okropnie już stare. Mamy teraz dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć lat, więc jesteśmy w tym wieku, gdy zwierzę ginie w człowieku, gdy już żadna z ziemskich chuci władzy ducha nie zakłóci. Oczyszczony duch ulata w harmonijne kręgi świata. Dookoła człowiek spogląda, nic nie pragnie, nic nie żąda. W ciągłej ekstazie na jawie żyje się za bezcen prawie, a czas? Tu dopiero zyski, żaden ciała popęd niski, roboczego dnia nie kurczy. Widzisz, teraz Boj znów nas uratuje.
Tu Alina zaczęła odtwarzać nasz taniec wojenny z dziecięcych lat. Poderwałam się z tapczanu i wraz z nią zaczęłam przytupywać, podskakiwać, potrząsać głową i podrzucać urojonym tomahawkiem. Żanina przyglądała nam się spod oka, kołysząc Wawrzonka w ramionach i gdy bez oddechu rzuciłyśmy się na tapczan, powiedziała: a tasiemkę czerwoną rzućcie za siebie, albo na pierwszym noclegu ognisko wiadrem wody same zalejcie, jeśli chcecie zapomnieć. Tak mądrze radził Charłamp Kmicicowi i ja wam tak radzę.